Znajdujemy się w Wielkopolsce, w miejscowości Wilkowyja i odwiedzamy dzisiaj kolejne gospodarstwo. Rolnik Piotr Paczkowski ze względu na wysokie ceny warchlaków pod koniec ubiegłego roku musiał przerwać swoją produkcję trzody chlewnej. Uprawia około 40 hektarów i jaka będzie przyszłość, zaraz zapytamy go o to. Panie Piotrze, jak to było z tą hodowlą trzody chlewnej i jak to teraz wygląda?
Przyczyną tego, że zaprzestałem hodowli, było to bardzo wysokie ceny warchlaków i po prostu pomór, nie? Pomór spowodował to i brak zwalczania, można powiedzieć, dzików, no i tych dziki wzbudziły ten strach, no, że ten pomór się przeniesie tu, nie? No jako tako póki co do nas jeszcze nie dotarł ten pomór, no ale sytuacja cały czas jest, można powiedzieć, taka ze znakiem zapytania, bo w każdej chwili może dojść, nie? Koła łowieckie twierdzą, że wykonały te plany łowieckie, a po tych stratach, co są na polu, w mojej opinii, no, pogłowie dzików rośnie. Raczej nie maleje, tylko rośnie, bo straty z roku na rok są coraz większe, no i rolnicy nawet zauważają dziki no w dzień. No to się znaczy, no, że jednak ta populacja jest duża. No rezygnując z hodowli trzody chlewnej, no jestem zmuszony nastawić się, no, znaczy te zboża, które miałem przeznaczone na paszę, przeznaczyć żyto, sprzedać na konsumpcję, a pozostałe zboża do mieszalni albo rolnicy inni, nie? To kupią z przeznaczeniem na paszę, no bo raczej cena warchlaków się nie zmieni, a jest znak zapytania w stosunku do ceny tuczników, czy ten koronawirus nie spowoduje, to już spowodował lekkie spadki, no a co będzie dalej, no to pokaże przyszłość, no czy sytuacja się pogorszy, czy się ustabilizuje, no bo my jako rolnicy widzimy tak, nasze produkty jako tako nie drożeją, a w telewizji mówią, no, że ceny produktów spożywczych jakby idą w górę. Konsumenci twierdzą, że żywność podrożała ogólnie, no a my tego rolnicy tych podwyżek nie odczuwamy, widzimy, że po prostu ceny jakie były, takie są, nie? No.
A przechodząc tutaj z powrotem do tej hodowli trzody chlewnej, jak to wygląda obecnie na rynku, bo ceny tuczników są na dosyć dobrym poziomie. Czy w cyklu zamkniętym idzie zarobić?
Tak, w cyklu zamkniętym są w najlepszej sytuacji na dzień dzisiejszy są rolnicy, co mają produkcję w cyklu zamkniętym, bo No mają, można powiedzieć, swoje prosięta. Koszt tego prosięta jest w granicach połowy kosztu tego, co ja jako rolnik, który kupuje z zewnątrz prosięta, muszę zapłacić, nawet niżej. Twierdzę, że w granicach może 40% jest ten koszt. No i wtedy ta opłacalność jest przy tych niskich cenach zbóż jest duża według mnie. Nawet bym powiedział nie dobra, tylko duża. Przyszłość jest w produkcji prosiąt, produkcji świń chyba w cyklu zamkniętym, no bo rolnik jest wtedy po prostu w takiej sytuacji komfortowej, no że nie jest uzależniony od tych skoków cen warchlaków, no i może tą produkcję planować, a w mojej sytuacji na dzień dzisiejszy otwarcie produkcji macior to jest taki znak zapytania, bo gospodarstwo znajduje się w środku wsi. Jest jaka sytuacja, jaka jest, no że po prostu mieszkańcy pozostali wsi nie życzą sobie, żeby ta produkcja zwierzęca pod ich budynkami się rozwijała. No i a inwestycja, wybudowanie chlewni poza wsią to jest taka inwestycja dość poważna i można powiedzieć, no w tym braku stabilizacji na rynku rolnym to jest taka inwestycja niepewna.
Czyli w najbliższym czasie najprawdopodobniej nie wróci pan tutaj do hodowli trzody.
Chyba że się zmieni sytuacja na rynku warchlaków. Jakby warchlaki, można powiedzieć, na dzień dzisiejszy, jakby warchlak spadł do poziomu tak powiedzmy 35, no maksymalnie 40% ceny tucznika, to byłbym w stanie zaryzykować, no i te warchlaki wstawić, ale jak ta cena będzie oscylować w granicach połowy ceny tucznika, 50%, no to nie będę ryzykował, no bo nikt mi nie zagwarantuje, że przy sprzedaży za 3 miesiące ja z tych tuczników będę miał zysk jakikolwiek.
Mówiliśmy tutaj już, że uprawia pan około 40 hektarów. Czy w takim wypadku gospodarstwo jest w stanie utrzymać się tylko z produkcji roślinnej?
No można powiedzieć, no to jest tak na granicy. Wszystko zależy od cen.
To może zacznijmy od tego, jakie pan tutaj, co pan uprawia na tych 40 hektarach.
Tak, no zboża to jest większość. Później jest trochę kukurydzy. W zeszłym roku tej kukurydzy było 3,5 hektara, buraków cukrowych były 4 hektary. Z buraków cukrowych można powiedzieć, no dochód był przez to, nie był duży, ale był przez to, że miałem akurat szczęście, no, że miałem dobry plon. Mówi, bo pozostali rolnicy w zeszłym roku ze względu na suszę narzekali na plony, no a ja jakoś miałem szczęście, że te buraki mi się obrodziły, no i tych buraków ilość była duża, no i mimo tej ceny, nie, w mojej opinii tej ceny nieopłacalnej, to mimo tej ceny, no jako tako ten zysk jakiś tam był, ze względu na ten duży plus. Kukurydza stanowiła 3,5 hektara, no Może by nie było tragicznie, żeby nie straty spowodowane przez dziki. Dziki, można powiedzieć, w znacznym stopniu zniszczyły. Susza też swoje zrobiła, też zrobiła susza, no ale ten plon wtedy by się kształtował, można powiedzieć, na tych granicach tego ziarna by było w granicach może 7 ton. No 7 ton liczę, ale straty, które spowodowały dziki, umniejszyły ten plon, że ja liczę, że ten plon spadł nawet poniżej 5 ton. Nawet poniżej 5, no bo duże były straty spowodowane przez te dziki, no <laughs> a zboża ogólnie, no susza. Plony zbóż, mogę powiedzieć, że u mnie kształtowały się na niskim poziomie ze względu na to, że u nas są gleby słabej klasy. U nas gleby no, są przeważnie tak, no u nas dobra gleba to jest klasy czwartej A. No są takie bardzo małe odcinki trzeciej, ale ogólnie jest przewaga nawet klasy piątej, nie? No i ta susza spowodowała, że te plony żyta na tych lekkich glebach to oscylowały, no nie chcę przesadzić, ale nie więcej niż w granicach 3 ton.
Nie zapowiada się, żeby w tym roku było lepiej.
W mojej opinii już na dzień dzisiejszy ja twierdzę, że poziom suszy jest przybliżony na dzień dzisiejszy do poziomu, co był w zeszłym roku latem, no że poziom, no to się znaczy wilgoci w glebie jest tak niski, że te opady, co są, to jest ta wilgoć tylko powierzchniowa, a poziom wód gruntowych jest tak niski, że w rowach melioracyjnych ta woda to znika z dnia, no na dzień dzisiejszy te rowy melioracyjne prawie są puste. No i o ile nie będą te opady takie systematyczne, no i ta woda do tych roślin będzie dostępna, to sytuacja będzie w mojej opinii na pewno nie lepsza niż w zeszłym roku, a być może nawet i gorsza, no bo po zimie poziom wody w glebie jest tak niski, no to jak przyjdą wyższe temperatury ciepła, no to raczej sytuacja się pogorszy w mojej opinii. No nie wiem, no w internecie twierdzą, że to może być największa susza od 60 lat.
Sytuacja nie wygląda najlepiej, dodatkowo ten kryzys z koronawirusem. Czy pan w ogóle rozpatruje coś takiego, żeby w przyszłości ewentualnie zrezygnować z prowadzenia gospodarstwa i rozpocząć inną pracę zawodową? Czy może być pan do tego zmuszony?
Panu tak, ja ze względu na swój wiek już raczej takich planów nie robię. Po prostu raczej będę starał się dopracować na tym gospodarstwie, osiągnąć ten wiek, chyba teraz dla mężczyzn jest 65 lat w rolnictwie, no i emeryturę pobierać z KRUS-u, no bo no nikt nie wie. Teraz okazuje się, że pracownicy byli poszukiwani, ale z powodu tego koronawirusa mówią w telewizji, że dużo firm się zamyka, są zwolnienia pracowników, może się okazać, że za chwilę na rynku pracy będzie ludzi za dużo. No a tym bardziej no, <laughs> człowiek, który po prostu pracował w rolnictwie, to też nie jest tak prosto się przekwalifikować, no i odpowiedni wiek i to wszystko. No i raczej twierdzę, no, że raczej będę musiał Pozostać przy tym, no, że będę utrzymywał się z tego gospodarstwa, a na jakim poziomie, no to czas pokaże, nie? No.
Teraz chciałbym przejść tutaj do tego parku maszyn, bo widzimy, że jest dosyć dobrze rozbudowany. Jakie pan tutaj posiada maszyny rolnicze w swoim parku?
Na dzień dzisiejszy są to te cztery traktory, bo jest ten Claas, później New Holland, Massey Ferguson i 330 ten ciągnik, ten stary nasz Ursus, nie? No i to są te ciągniki, no i później pozostałe ten agregaty uprawowo-siewne, kombajn do zboża, no takie te maszyny uprawowe raczej, nie? No.
Widzimy, że tutaj te ciągniki są raczej zakupione niedawno. Udało się zakupić je z dofinansowań czy jakieś kredyty?
Wszystkie ciągniki kupiłem za własne pieniądze, można powiedzieć, nic nie skorzystałem z pomocy unijnej. No, jakoś u mnie też ograniczeniem była, no, że na zakup odpowiedniej wielkości maszyny trzeba mieć odpowiednią wielkość gruntów. No i na dzień dzisiejszy praktycznie na mojej powierzchni nie wiem, no, czy by mi przysługiwał ciągnik w granicach mocy 150 koni, nie? No, a takie, no są takie przeliczniki, nie? I jeszcze można powiedzieć, miałem szczęście przy kupnie maszyn, że przy kupnie maszyn jeszcze był, akurat ja kupowałem, był niski kurs euro, bo pamiętam, że przy kupnie Claasa był nawet poniżej 3 zł, chyba 2,80, nie? No to mówię, to mnie jeszcze ratowało i były początkowo takie czasy, że po wejściu do Unii trochę było taki, no nie wiem, taka zachęta czy coś, że ceny naszych produktów rosły. Rosły naszych produktów, no i że ta opłacalność była. Na rynku, słyszę, na rynku wołowiny się dzieje źle, no że obniżki, nie? Po złotówce nawet, no że ze względu na koronawirusa jakoś te transporty wołowiny nie wyjechały z Polski na zachód, no przyczyną jest chyba blokada tych granic ogólnie w całej Unii, no że poszczególne państwa zamykają te granice, rolnicy narzekają, no że ci, co zainwestowali w wołowinę, że powtarza się sytuacja, co z rynku wieprzowiny, że niestabilność duża. Niestabilność, oni liczyli, no, że rynek wołowiny będzie bardziej stabilny, a okazuje się, że ten rynek wołowiny się zdestabilizował jak rynek wieprzowiny.